A dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Pawle. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy BMW X5 Pawła po kolejnej naprawie w końcu będzie normalnie jeździć, czy dalej tylko się psuć? Czy będzie w końcu normalnie jeździć? Czy będzie w końcu normalnie jeździć? Czy będzie? Tak, według kart tak, tylko niestety nie ominie Cię jeszcze chwilowe zwątpienie. Natomiast już sukces jest bardzo blisko. Szóstka denarów mówi o wyciąganiu do kogoś pomocnej dłoni, o szansach do wykorzystania, o wyciąganiu ręki na zgodę, ale również o różnego rodzaju prezentach, niespodziankach, o dodatkowych pieniążkach, dotacjach, dofinansowaniach, generalnie o bardzo czymś pozytywnym, o fajnych, dobrych wiadomościach, tak, o nowinach, także zdecydowanie tak, będzie normalnie jeździć i nie będzie się psuć, tylko no zanim to się wydarzy, jeszcze chwila takiego trochę zwątpienia, smutku, tak, i prośba o cierpliwość. To faktycznie może się wydarzyć, ale no, jeśli jeszcze jesteś w stanie, to na spokojnie, tak? Karta Maga mówi o tym, że osoba, która będzie się tym zajmowała, czy tak, tą naprawą, czy też się zajmuje tą naprawą, jest magiem, czyli mistrzem w swoim fachu, mistrzem w swojej dziedzinie. Mag potrafi, mag ma wszystkie narzędzia w dłoni, żeby osiągać sukcesy. No i właśnie, ma wszystkie narzędzia, ma wiedzę, ma kompetencje odpowiednie, także zdecydowanie tutaj osoba, która się tym zajmuje, jest wartościowa, tak? I warto jakby jej zaufać. Co jest na niej dziesiątka denarów? No karty tutaj sugerują, że może nie od razu będzie taki jeszcze właśnie mur beton, tak? Wszystko super i no jakby jazda bez trzymanki, tak? Do której oczywiście nie zachęcam. Natomiast no może być trochę jeszcze nie do końca tak, jakby sobie tego życzył, ale również tutaj według kart, żeby ta naprawa była bardzo skuteczna, no to trzeba by było albo dodatkowe jeszcze pieniążki jakieś wydać, coś po prostu więcej, tak? Więcej kasy trzeba by było w to włożyć. Natomiast karta do piątka kielichów, siódemka denarów i szóstka denarów, czyli no jeszcze chwila zwątpienia może być. Karty proszę o cierpliwość, już gdzieś tam sukces, już mały sukces już się pnie, tak? Na duży sukces trzeba jeszcze chwilę poczekać, ale warto, bo zdecydowanie tak, będzie normalnie jeździć i żadnego zepsucia tutaj nie widzę. Także możesz być spokojny. Dziękuję Ci bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki za Ciebie, Pawle, trzymam kciuki za BMW X5. Spokojnego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.